Witam ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy ciasteczka owsiane. To pyszny i niesamowicie szybki do przygotowania słodki wypiek. Myślę, że większość z Was ma w swojej kuchni składniki na te ciasteczka. Więc jeśli przychodzi ochota na coś słodkiego, to wystarczy około dwadzieścia minut, a te łakocie są już upieczone i gotowe do zjedzenia. Są świetną przekąską na wszelkiego rodzaju wycieczki rowerowe, piknik czy drugie śniadanie. Więc zabieramy się do pracy. Do zrobienia tych ciasteczek potrzebne nam jest dwieście gram tłuszczu. Może być to palma z murzynkiem, czy inna, inny rodzaj tłuszczu, dwa jajka, trzy czwarte szklanki cukru trzcinowego. Z sypkich składników to są trzy szklanki płatków owsianych, szklanka mąki pszennej, łyżeczka cynamonu, łyżeczka proszku i pół łyżeczki sody oczyszczonej. Oprócz tego potrzebne nam będą pestki dyni, pół szklanki, pół szklanki słonecznika i pół szklanki wiórków kokosowych. W pierwszej kolejności musimy te składniki upróżyć na patelni. Więc wsypujemy pestki dyni i pestki słonecznika i wkładamy na gazówkę i musimy je upróżyć. Pestki dyni i słonecznika na suchą patelnię wrzucamy i parę sekund, żeby tylko nabrały takiego złotego koloru.
Będziemy je tutaj mieszać, żeby nam się nie przypaliły. I potem dopiero dorzucamy wiórki kokosowe. I zostawimy to wszystko do wystudzenia. Musimy pomieszać, żeby nam się nie przypaliły. Słonecznik już tam nabiera swojego złotego koloru. Nie ma to tutaj tłuszczu, dlatego też są to ciasteczka dietetyczne. Pestki słonecznika robią się brązowe, to teraz możemy wsypać wiórki kokosowe. Parę minutek i już pestki słonecznika już mamy upróżone. Teraz muszą wystygnąć, a my w tym czasie zabierzemy się do dalszej pracy. Masełko musimy teraz ubić z tym cukrem trzcinowym. Nie, nie potrzeba to długo, by wszystko połączyć razem. Dodajemy po jednym jajku i około trzech minut, więcej nie potrzeba ubijać. Masło nam się połączyło z jajkiem i z cukrem i wymieszamy wszystkie składniki suche. Do miski wsypiemy płatki, mąkę, cynamon, proszek do pieczenia i sodę. Wszystko teraz razem połączymy i wsypiemy do masełka utartego z jajkiem i cukrem. W tym czasie możemy sobie włączyć piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy piekli te ciasteczka przez piętnaście minut na góra-dół. Mamy już połączone suche składniki i możemy wsypać teraz do tego naszego tłuszczu.
Połączymy wszystko razem. Będzie połączone. To potem będziemy dokładać pestki, które na pewno będą już chłodne. Już mamy te suche składniki, dosypujemy pesteczki nasze. Teraz będzie nam ciężko połączyć łopatką, więc możemy to wszystko ładnie wyrobić na jednakową masę. Wszystkie składniki nam się ładnie połączyły. To teraz będziemy na blachę wyłożoną papierem kłaść ciasteczka. Robimy kuleczkę, zwijamy mocno i rozpłaszczymy tak małe kółeczko i na blachę. Odstęp musi być zachowany, dlatego że one potem nam urosną, by nam się połączyły. Nieduże, okrągłe ciasteczka. Ostatnie ciasteczko formowane na blaszkę i blaszka ląduje do piekarnika na piętnaście minut.
piętnaście minut minęło. Możemy wyciągnąć ciasteczka. I tak wyglądają właśnie. Są rumiane. Jeżeli ktoś ma ochotę na coś bardziej słodkiego, to może sobie je polać też czekoladą. Niedużo gorzka czekolada i będzie miał ciut słodsze ciasteczka. A jeżeli nie, to mogą być do szklaneczki mleka na poranne śniadanie bez czekolady. Życzę samych przyjemności w jedzeniu.